Tu na starcie w Tarnowie. Ileż serdeczności pod parasolami. Kochamy Was. siedemdziesiąty pierwszy Tour de Pologne. Wielkie światowe wydarzenie. No ten koreczek po drodze. Przebijaliśmy się bokiem, niezgodnie z przepisami pędziliśmy tutaj do Państwa. Ekipa Lampre Merida, same kolarskie sławy, same kolarskie gwiazdy.
Szacownego księdza Andrzeja Augustyńskiego i dla pana Dariusza Luberę, prezesa Tauronu. Serdecznie witamy, dziękujemy za górali, czyli mówię o górskich premiach. Dyrektor generalny wyścigu siedemdziesiątego pierwszego Tour de Pologne wręczy koszulkę honorową księdzu Andrzejowi Augustyńskiemu. Serdecznie proszę, panie dyrektorze, a my bijmy brawa, bo przecież ksiądz Augustyński i to Stowarzyszenie Siemacha.
Że nie będę mógł na trasie towarzyszyć kolarzom. Żałuję także dzisiejszej pogody, ale myślę, że energii, sił wystarczy, żeby pokonać pogodę, dystans, wszystkie trudności i start z Tarnowa będzie szczęśliwym startem, a na mecie ukaże się słońce. Wszystkim gratuluję i dziękuję, że za to, że poznał nas z Czesiem Langiem i że możemy być częścią tej wspaniałej imprezy, że możemy naszych wychowanków włączyć do tego genialnego przedsięwzięcia, jakim jest Tour de Pologne. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ja oczywiście jako tarnowianin szczególnie cieszę się, że po raz kolejny Tour de Pologne startuje z Tarnowa, a po raz pierwszy, ale myślę, że nie ostatni.
Ja też serdecznie witam Państwa i no, nie mógłbym być sprawcą tego wydarzenia, gdyby nie tacy partnerzy właśnie jak e, ksiądz Andrzej, jak e, Dariusz Lubera, e, którzy wspierają nas w tym, co robimy, a robimy to dla Państwa. Naprawdę tą imprezę przywozimy tutaj najlepszych kolarzy z całego świata, żeby e, oni mogli ścigać się w Polsce, że przy okazji ich, ich e, wyczynów sportowych, mogli, żebyśmy mogli promować Polskę na świecie, ale też żeby zachęcać młodzież do uprawiania sportu. I chyba nie ma lepszego przykładu jak Stowarzyszenie Siemacha, że poprzez sport można wychować dzieci, młodzież, że można robić wiele, wiele, wiele dobrego. I cieszę się, że w tym roku za sprawą Darka Lubery połączyliśmy siły tutaj wspólnie razem z księdzem Andrzejem i myślę, że jest to początek naszej fantastycznej współpracy. Dziękuję bardzo.
Ekipa Tinkoff, Saxo, to jest Paweł Poljański, to on, brawa serdeczne, niech nie brakuje tej serdeczności, która na całej trasie od z Gdańska poprzez Bydgoszcz, Toruń, Warszawę, Kielce. Rafał, fantastyczna promocja Polski. Tutaj mamy najdzielniejszych z dzielnych, światową czołówkę najlepszych kolarzy na świecie.